Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Patryk Struzikowski, pracuję jako Senior System Engineer w firmie Exclusive Networks Poland, no i poprowadzę dzisiejszy webinar. Bardzo dziękuję za liczne przybycie. Mam nadzieję, że jakieś informacje się przydadzą Państwu w działaniach. Myślę, że możemy zaczynać. Dzisiejszy temat webinaru to darmowa dodatkowa ochrona CrowdStrike dla obecnych klientów F pięć i chciałem Wam przedstawić troszkę tak w pigułce to, co powinniście o tym wiedzieć. A w zasadzie mm, zaczęło się to troszkę od e, incydentu bezpieczeństwa F pięć. E, tak wracając jeszcze, zanim zaczniemy o tym incydencie, parę słów o samej F pięć. Pewnie większość z Państwa kojarzy F pięć, natomiast nie jestem przekonany, czy wszyscy wiedzą, że firma już jest prawie trzydzieści lat na rynku. Powstała w dziewięćdziesiątym szóstym roku. No i jest to duża amerykańska spółka zajmująca się między innymi bezpieczeństwem aplikacji, zarządzaniem środowiskami multi-cloud, zajmująca się bezpieczeństwem sieci, dostępem do zasobów, uwierzytelnianiem, ochroną antyfraudową, ochroną DDoS, wiele, wiele, wiele innych. F pięć przeszło parę zmian nazw swojej firmy, bo zaczynało tak naprawdę w dziewięćdziesiątym szóstym roku jako F pięć Labs. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zmieniło nazwę na F pięć Networks i to trwało z dwa, aż do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i w tym czasie wtedy zostało samo F pięć. Wracając teraz do tego incydentu, jak widać, wypadki się zdarzają nawet największym, najlepszym. Nikt nie jest bezpieczny w dzisiejszym świecie. I F pięć ujawniło ten incydent w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku i od razu podjęło rozszerzone, rozszerzone działania, żeby właśnie zniwelować ten atak, zabezpieczyć swoich klientów, ich środowiska. No i w wyniku tych działań właśnie nie zaobserwowano już żadnych nowych nieautoryzowanych aktywności. No ale w odpowiedzi na ten atak F pięć też podjęło takie proaktywne kroki, żeby jeszcze lepiej zabezpieczyć swoich klientów, ich środowiska, ich organizacje. No i w tym celu między innymi podjęło współpracę z innymi firmami cyberbezpieczeństwa, między innymi z CrowdStrike'iem. Zalecenia właśnie te proaktywne, jakie F pięć wydało, to po pierwsze aktualizacja oprogramowania BIG-I P do najnowszej wersji, i to możliwie jak najszybciej. Dotyczy to rozwiązań e, czy też systemów BIG-I P, BIG-I P, F pięć O S, BIG-I P Next for Kubernetes, BIG-I Q, no i klientów A P M-owych.
W celu pobrania najnowszego oprogramowania i też jakby, mm, kroków przejścia z obecnego oprogramowania do najnowszej wersji, czyli jakby ścieżek upgrade'u, e, musimy zalogować się na stronie my f pięć kropka com, gdzie mamy wszystkie dostępne informacje, wszystkie dostępne oprogramowania i tym się należy posłużyć. Kolejnym zaleceniem od F pięć jest jakby hardening, czyli utwardzenie systemów według najlepszych praktyk. I zbiór tych najlepszych praktyk dostępny jest właśnie tutaj w linku. Ja też te linki powrzucałem Wam na czacie, żebyście mieli do nich dostęp. One też przyjdą do Was mailem po webinarze razem z nagraniem tego webinaru. Także to wszystko otrzymacie, nie musicie teraz robić jakichś print screenów czy, czy przepisywać tego ręcznie. No i F pięć też zaleca skorzystanie z narzędzia iHealth, które pomaga przy hardeningu, sprawdza ustawienia, sprawdza, czy wszystko jest ustawione jak, jak należy. Kolejnym jakby zaleceniem od strony F pięć jest to integracja z rozwiązaniami typu S I E M, na przykład chociażby z S I E M-em CrowdStrike'owym w celu monitorowania prób logowania. F pięć też podsyła od razu gotową instrukcję, jak skonfigurować serwer logowy, jak to ma być wszystko ustawione, żeby odpowiednie komunikaty wysyłać. No i też co należy zrobić, żeby monitorować te próby wszystkie logowania. No i ostatnim takim głównym krokiem, który zaleca też F pięć, jest instalacja rozwiązań Falcon E D R od CrowdStrike'a. Tak naprawdę F pięć w odpowiedzi na ten incydent podjęło rozszerzoną współpracę właśnie z CrowdStrike'iem, też z innymi ekspertami cyberbezpieczeństwa, ale w wyniku tej współpracy właśnie F pięć i CrowdStrike podpisali umowę partnerską. Umowę partnerską. Zanim przejdziemy do tej umowy, to chciałem troszkę mm, przybliżyć też producenta CrowdStrike, no i troszkę wytłumaczyć, dlaczego to akurat CrowdStrike został wybrany przez F pięć. Hmm. Pewnie główną przyczyną tego, że F pięć zdecydowało, zdecydowało się na współpracę z CrowdStrike'em, jest to, że CrowdStrike od początku swojej działalności, czyli od dwa tysiące jedenastego roku, zaczynał jako dostawca usług Incident Response. Co to oznacza? To znaczy, że właśnie klienci, którzy byli pod wpływem ataku, którzy nie wiedzieli, co z tym zrobić, nie wiedzieli, jak się za to zabrać, ich rozwiązania sobie nie radziły z odparciem tego ataku, zgłaszali się na taki hotline do CrowdStrike'a, no i CrowdStrike pomagał im w niwelacji tego ataku, ale też później w analizie takiej powłamaniowej, analizie forensikowej, gdzie ustalał tak naprawdę, co się wydarzyło, jakie zabezpieczenia zostały przełamane, kto przeprowadził ten atak, na czyje to było zlecenie, jakie dane zostały wy-, wykradzione.
Mm, to, to właśnie mm, takie zaplecze CrowdStrike'a, wiedza i doświadczenie były pewnie tym argumentem, dlaczego F pięć skłoniło się do współpracy z tym producentem. Natomiast CrowdStrike jest to bardzo duży producent rozwiązań cyberbezpieczeństwa, specjalizuje się w obszarach, w obszarach właśnie Endpoint Security, Cloud Security, e, Identity Protection, ma też moduły związa-, związane z Security I T Ops, czy też z Exposure Management, czyli tak jakby mm, minimalizacją powierzchni ataku, pokazuje nam jakieś błędy konfiguracyjne, pokazuje nam podatności, pokazuje nam luki, które mogą być wykorzystane przy atakach, czy też potencjalne ścieżki ataku. Wspiera się wszystko to bazą wiedzy Threat Intelligence. Jest, CrowdStrike jest także dostawcą rozwiązań Cyber Threat Intelligence, gdzie mm, oprócz tego, że widzi to, co się dzieje u jego klientów, monitoruje te wszystkie rzeczy związane z endpointami, z cloudem, z tożsamością użytkowników, z Active Directory, to jeszcze też <clears throat> śledzi i monitoruje Darknet, Dark Web, e, i, i dostarcza bardzo dużo, bardzo dużej dawki informacji na tym, co się ogólnie dzieje w świecie tych cyberzbój adwersarzy. Przechodząc dalej, umowa partnerska między F pięć i CrowdStrike'iem daje bardzo duże możliwości klientom F pięć. Klienci oczywiście są proszeni, czy też rekomendacje są ze strony F pięć, żeby zupgrade'ować urządzenia do najnowszej wersji. Natomiast wiemy, z czym to się wiąże też upgrade, jak mamy jedno, dwa urządzenia, jest mniej problematyczny, natomiast jak mamy tych urządzeń naście czy dziesięć, to ten upgrade jest rozłożony w czasie. Wiadomo, że musimy to też zaplanować, pobackupować wszystkie urządzenia. Robimy to w godzinach nocnych, najczęściej jeszcze w jakieś weekendy, planujemy okienka serwisowe, jest to trochę skomplikowane, więc um, może warto przemyśleć, czy na początek od razu nie wejść i nie zainstalować sobie agenta e, CrowdStrike'a, który da nam od razu bezpieczeństwo też ad hoc. E, no i wszyscy klienci, którzy korzystają z F pięć, mają możliwość mm, e, zapisania się, czy też dostępu do programu E A P, czyli Early Access Program, e, który to właśnie daje możliwość uruchomienia darmowej subskryp-, subskrypcji Falcon E D R. Mm, subskrypcja tak naprawdę obejmuje rozwiązania BIG I P w wersji wirtualnej, e, i w systemie operacyjnym siedemnaście jeden trzy oraz siedemnaście pięć jeden trzy. Żadne inne wersje, e, BIG I P nie są wspierane. No i też taka uwaga, że BIG I P, e, z F I P S-em też nie jest wspierany. Należy o tym pamiętać, to jest tylko dostęp do tej wersji.
Oferta jest oczywiście darmowa, ale jest ograniczona czasowo. Klienci tak naprawdę dostali dostęp na rok czasu, ten czas już leci, bo już dwa tygodnie minęły i oferta jakby bezpłatnej ochrony będzie trwała do dnia czternastego października dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, niezależnie w którym momencie przystąpimy do tego programu. Nie ma to znaczenia i tak z dniem czternastego października nasza darmowa ochrona wygaśnie, przynajmniej takie są informacje na dzień dzisiejszy. <clears throat> Oferta oczywiście jest dostępna dla klientów F pięć z aktywną subskrypcją i nie ma znaczenia, czy klient jest, czy klient jest już też klientem CrowdStrike'a, czy, czy nie korzysta z rozwiązań CrowdStrike'a, nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Pragnę wspomnieć, że nowi klienci dostaną kompletnie nową subskrypcję tenanta CrowdStrike'a, do którego będą mogli się podłączyć. Obecni klienci zostanie do, dla nich wygenerowana też dodatkowa subskrypcja, czyli dodatkowy tenant. Będzie to w formacie takim, jakby powiedzieć, multitenantowym, to się nazywa w CrowdStrike'u Falcon Flight Control, czyli będzie osobny tenant pod rozwiązania BIG I P. Na tą chwilę jest to tylko wczesny taki program. Ten program na pewno przerodzi się w pełny program wsparcia BIG I P, natomiast potrzeba jeszcze troszkę czasu, żeby to było ogólnie dostępne dla, dla wszystkich klientów. <clears throat> Dobra, co tak naprawdę dostajemy od CrowdStrike'a, jak wejdziemy w ten program? Dostajemy, dostajemy subskrypcję na Falcona Insighta, czyli X D R-a CrowdStrike'owego, który ma zaawansowaną ochronę, monitoruje całą aktywność na, na zasobie, czyli zbiera całą telemetrię, obserwuje to, co się tam dzieje, jakie procesy są uruchamiane, kto się loguje, jakie są połączenia sieciowe nawiązywane, jakie są zapytania D N S-owe uruchamiane. Oczywiście nie są brane pod uwagę żadne dane wrażliwe, bo co, co, co tam się dzieje, nie jest nas, nas w ogóle nie interesuje i nas nie dotyczy. Te wszystkie rzeczy analizują i dzieją się jakby w tle, czyli tak automatycznie, korelują te wszystkie informacje po to, żeby właśnie wykryć jakieś zaawansowane zagrożenia, zrobić to w czasie rzeczywistym i nas o tym poinformować. Drugą subskrypcję, jaką dostajemy od CrowdStrike'a, jest to subskrypcja na usługę Falcon Overwatch.
Overwatch jest to zespół ekspertów specjalizujących się w threat huntingu, czyli tak naprawdę proaktywnym wyszukiwaniu działań adwersarzy na, na, na podstawie tej telemetrii, która się zbiera, to oni zakładają sobie tak naprawdę tezy, potwierdzają je też bądź obalają. Jak potwierdzą, to oczywiście alertują swojego klienta, co zauważyli, skąd to się wzięło, czego to dotyczy, jak to się tu znalazło, jakie to sprawia zagrożenia, żeby klient od razu wiedział, miał bardzo dużo przydatnych informacji, które pozwolą mu jednoznacznie stwierdzić, że to jest faktycznie jakiś atak, czy też false positive. Usługa ta działa w trybie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. W tej usłudze tak naprawdę pracują specjaliści z minimum pięcioletnim doświadczeniem w pracy S O C-u. Ja to trochę nazywam taką usługą zdalnego S O C-a, którą tutaj dostajemy od CrowdStrike'a, ale tylko dotyczącym zdarzeń endpointowych, E D R-owych, czyli też tutaj w tym wypadku tylko zdarzeń dotyczących Big I P. Jest to S O C, który pracuje dwadzieścia cztery na dobę, godziny na dobę i próbuje znaleźć jeszcze jakieś anomalie, zanim nastąpi detekcja. Teraz parę słów, co należy zrobić, żeby przystąpić do tego programu. Trzeba wejść na stronę, który link tutaj widzicie. Ten link też jest na czacie i oczywiście, tak jak wspomniałem, będzie wysyłany jeszcze mailowo. Tam się zarejestrować, czy jest się obecnym klientem. Tam są pytania typu, czy jest się obecnym klientem CrowdStrike'a, czy nowym klientem CrowdStrike'a. Eee, przechodzi się ten formularz, no i wtedy powinniśmy otrzymać subskrypcję, czy te, czyli też dostęp do tenanta na, na maila. Ten dostęp do tenanta jest generowany automatycznie i link jest aktywny dwadzieścia cztery godziny, także należy pamiętać, żeby w ciągu doby kliknąć tego linka i się e, zarejestrować do tej konsoli. E, no i dostęp pozwala nam na skonfigurowanie tenanta wedle zaleceń CrowdStrike'a do ochrony właśnie rozwiązań Big I P. Co, co, co nam to daje? Po pierwsze, mamy tylko jednego administratora, także pamiętajmy, żeby sobie dodać kolejnych administratorów, bo tylko główny administrator zgłoszony przy rejestracji dostaje dostęp do tenanta, pozostałych administratorów trzeba dodawać już ręcznie. E, Mamy wtedy możliwość pobrania sensora F pięć Big I P, który znajduje się w konsoli. E, Możemy skopiować też niezbędne informacje o Customer I D, czyli to jest tak naprawdę nazwa tenanta naszej chmury, która jest niezbędna przy instalacji sensora. No i instalujemy sensor przy pomocy procedury, tak naprawdę skryptów, którzy, które są w tej procedurze, które tu widzicie na linku. Ja zaraz to troszkę pokażę jeszcze na, w przeglądarce na tych stronach.
I po instalacji sensora tak naprawdę to, co musimy zrobić, to skonfigurować konsolę CrowdStrike'a, czyli dodać grupę hostów. Musi to być grupa hostów dynamicznych oznaczona tagiem, skonfigurować polityki prewencji, dodać je oczywiście te polityki do grupy, w której mamy te hosty, no i włączyć autoaktualizację samego sensora. Jeszcze tak wspomnę, sensor jest to agent CrowdStrike'owy, tak się nazywa agent CrowdStrike'a, jest to sensor. Źródłem tego są wszystkie informacje właśnie na portalu supportowym CrowdStrike'a, natomiast te informacje są dostępne dopiero jak jesteśmy już klientem CrowdStrike'a, czyli mamy dostęp do tej konsoli, możemy się zalogować bez loginu, hasła, nie dostaniemy się do tego źródła. Dobrze, teraz chciałem właśnie pokazać troszkę na konsoli tych rzeczy. Sekundkę, już tu wezmę, otwieram przeglądarkę. Dobra. Mam nadzieję, że widać mój ekran. Po pierwsze, informacje o całym incydencie bezpieczeństwa, o zaleceniach F pięć, o tym, co, jakie kroki zostały podjęte, co się wydarzyło. Wszystkie informacje mamy w Knowledge Base znajdującym się na stronie F pięć. Mamy też drugą stronę z Knowledge Base'em, jak zacząć przygodę z, z sensorem CrowdStrike'a dla BIG I P. Tu mamy wszystkie niezbędne informacje i też mamy informacje, jak się zarejestrować, jak jesteśmy nowym klientem, czy, czy też obecnym klientem, co musimy zrobić. Mm, mamy też informacje właśnie o samej procedurze instalacji agenta, co wspominałem, e, czyli tak naprawdę pobieramy sobie odpowiednią wersję agenta, wrzucamy ją do systemu, logujemy się jako root w shellu BIG I P, no i wykorzystujemy skrypt, który pozwala nam na instalację tego agenta. Skrypt jest też do pobrania z GitHuba, tu jest cały U R L do tego, ja nie wiem, czy to dobrze widać, może troszkę postaram się powiększyć, o, może tak będzie lepiej. I w skrypcie mamy parę pól, które są do uzupełnienia. Tak naprawdę to, co musimy uzupełnić, to będzie S I D, czyli ten Customer I D, zaraz pokażę, skąd go wziąć. Cloud możemy, to będzie dla nas E U myślnik jeden, ale jak nie wypełnimy, to trochę instalacja dłużej potrwa, bo on to automatycznie rozpozna, natomiast jak wypełnimy, będzie to szybszy proces. Jeżeli BIG I P komunikuje się z chmurą przez proxy, no to musimy podać te proxy. Instalacja sensora, gdzie jest nasza instalka i tag, tag, który wykorzystamy przy instalacji. No, może być to BIG I P, może być to F pięć, jak tam sobie nazwiemy ten tag, ważne, żeby pokrywał się z tym, co skonfigurujemy sobie w konsoli.
Mm, no i przechodząc do samej konsoli CrowdStrike'a, to jest widok po zalogowaniu. Żeby dodać kolejnych administratorów, to musimy przejść do zakładki Host Setup and Management. Tu mamy zakładkę Falcon Users, User Management. Tutaj możemy dodać sobie kolejnych administratorów. E, kolejnym krokiem po dodaniu administratorów jest dodanie grup hostów. Czyli przechodzimy tak naprawdę znowu do Host Setup and Management, do Host Groups. Otwieramy tą zakładkę i dodajemy sobie nową grupę. Nazywamy ją chociażby Big I P. Tworzymy grupę dynamiczną, czyli automatycznie nasz host Big I P wskoczy do tej mm, grupy. Tworzymy ją i tworzymy reguły, które automatycznie przypiszą nam tego właśnie naszego mm, F pięć e, e, hościka. Czyli create assignment rule i dodajemy filtr tag. Tags równa się i dajemy wartość taką, jak daliśmy, e, jak daliśmy w, przy instalacji agenta, czyli tam F pięć, Big I P, E A P, co tam sobie nazwiemy, pamiętajmy, żeby to było to samo. Jak utworzymy, to bierzemy apply i save assignment rule. Teraz jak wskoczy nam ten host już, to automatycznie zostanie przypisany do grupy. Kolejnym krokiem jest stworzenie mm, polityk bezpieczeństwa i to tworzymy w zakładce Endpoint Security Prevention Policies. Przechodzimy na polityki prewencji dla Linuxa i Create Policy. Ja tutaj już mam utworzoną. Pamiętajmy, trzeba włączyć politykę, bo ona jest disable na początku. Te wszystkie ustawienia, co tutaj należy otworzyć, ustawić, są dostępne w tym linku, który pokazywałem, który jest dostępny po zalogowaniu na stronie, e, na stronie CrowdStrike'owej. Link do niego też będzie oczywiście mm, podesłany e, razem z, z filmem po, po, po naszym webinarze. Tutaj też jest cała procedura też, co należy zrobić, jak skonfigurować odpowiednie chmury, jak się nazywają, odpowiednie dostępy, mm, skąd pobrać agenta, jak stworzyć, jak wypełnić właśnie te e, niezbędne i opcjonalne pola w skrypcie, jak stworzyć sobie grupę hostów, jak stworzyć sobie mm, politykę prewencyjną No i jak przypisać później politykę prewencyjną. Zobaczcie tutaj wszystkie ustawienia, które jak powinny być ustawione w tej polityce prewencyjnej. Także tu wszystko jest podane jak na tacy i przypisanie później tej grupy hostów do tej polityki prewencyjnej. To już to robimy. Jak mamy stworzoną politykę, przypisujemy do grupy hostów, grupa hostów B I G I P. Tak naprawdę to, to wszystko. I ostatnią rzeczą, którą musimy zrobić po stronie CrowdStrike'a, jest stworzenie polityki, wyłączenie tak naprawdę autoaktualizacji agenta, czyli tego sensora. To znowu jest w zakładce Host Setup and Management. Tu jest Sensor Update Policies, F pięć Auto Off. Dla Linuxa oczywiście. Update'y są off, off. Jest OK. Włączamy politykę i przypisujemy ją znowu do grupy hostów. I to tak naprawdę wszystkie czynności, które trzeba wykonać po stronie CrowdStrike'a. Wtedy będziemy mieli zabezpieczonego naszego już agenta, będzie skonfigurowana polityka, wszystko będzie odpowiednio ustawione. Tutaj też macie informację, co należy zrobić. <clears throat> Dobrze. Wracając jeszcze na chwilę do prezentacji. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, problemy, wątpliwości, chcecie czegoś nowego dowiedzieć, chcecie posłuchać albo chcielibyście, żebyśmy Wam pomogli z konfiguracją, czy to F pięć, czy to CrowdStrike'a, bo teraz na szybko nie chcecie tracić czasu, jakby um, uczyć się czegoś nowego, jak to wiadomo, wszystko zajmuje czas. My jesteśmy w stanie Wam pomóc, my jesteśmy w stanie Wam, Was wesprzeć w tych działaniach, jesteśmy też w stanie Wam odpowiedzieć na różne pytania. Cokolwiek potrzebujecie, macie tutaj maile takie ogólne do nas dotyczące F pięć, to będzie F pięć małpa exclusive networks kropka p l i dotyczące CrowdStrike'a, czyli będzie CrowdStrike małpa exclusive networks kropka p l. Cokolwiek potrzebujecie z naszej strony, jesteśmy tu po to, żeby Wam pomagać. Jesteśmy dystrybutorem z wartością dodaną, jakby to powiedzieć. <laughs> Nie, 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 nie krępujcie się, nie bójcie się nas angażować, pytajcie śmiało. Chodzi o to, żebyśmy współpracowali. Dzisiaj na tyle z tych moich prezentacji i wywodów. Słuchajcie, bardzo dziękuję za, za dzisiejszy poświęcony czas, za przybycie na webinar. Jak macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, zachęcam do kontaktu. Zapraszam na, na, na spotkania, na, na, no, kto ma do nas kontakt taki bezpośredni, to też zapraszam.
Wrzuciliśmy dwa linki takie ogólne, dwa maile, bo będzie nam tym łatwiej zarządzać i, i, i wszystko go pilnować, także zachęcam też do kontaktu przez te maile. Dziękuję bardzo, życzę miłego popołudnia i udanego weekendu.